Nareszcie dotarłam. Oto miejskie życie. Gdzie ja jestem? Lepiej spojrzę na mapę. Jestem zdezorientowana. Chwila, już wiem, gdzie jestem. Chyba pójdę w tę stronę. O, ktoś dzwoni. Halo? O hej, co tam? Co za wielkie miasto. O tak, imprezka była świetna. Au!
Ale miły dzień! Oła! O nie! Moja dostawa!
Oddzwonię później.
Kto rzucił we mnie mapą? Za karę czeka was wyzwanie kulinarne. To wyłącznie wasza wina.
Okej. Huh? Gdzie my jesteśmy? To miasto mnie przeraża.
Zapowiada się niezła zabawa. Co ona robi?
Czas na pierwsze wyzwanie. Start! O, lody!
To miało być wyzwanie. Łatwizna.
Przygotowana na wszystko. Aha, to się przyda. Co jeszcze tu mamy? Masło czekoladowe, kola. Myślałam, że mam więcej. O, opróżnię butelkę. Sprawdźmy, czy pamiętam mój trening ninja. Wciąż to mam. Liam? Gdzie on jest?
Już skończyłaś? Mówiłem, żebyś mnie uprzedzała. Kiedyś podbiłaś mi oko.
Stałeś mi na drodze. Wystarczy tego nie robić. Do dzieła. Wleję masło czekoladowe do górnej części butelki. Obracam nią, żeby było równo. Poczekam, aż zgęstnieje. Wygląda dobrze. Teraz bita śmietana. Po same brzegi. Czas na dodatki. Pyszne jagody. Trzeba jeść owoce. Ale jestem dumna. Co ty na to, słonko? Dobrze to wygląda, Liam?
Patrz na to. Najpierw biorę wafelek. A teraz najlepsza część. Nieźle, co? Już mi ślinka cieknie. Możemy nakładać. Co ty na...
Wow, Liam, pycha!
Nałożę więcej! Lodów nigdy za wiele. Jak?
Super! Wow!
Tak myślałem. Zasłużyłaś na kolejną kulkę. Muszę być ostrożny. Jeszcze nie skończyłem. Przyda się posypka. Wygląda wspaniale. Skończyłem. Ups, nic nie widziałaś.
Rozczarowujące. Ha, coś ci nie poszło. Sorki, Liam, wygrywa babcia. Słyszałeś? Wygrałam! Ja pierwsza.
O, makaron. Łatwizna. Dam radę. Tego potrzebowałam. Każdego lata jemy pastę we włoskiej willi. Wsypię go do garnka. Tyle wystarczy. Teraz czekam. Dobrze mieć czas dla siebie. Czujecie to? O nie! Mój makaron! Nie tak to miało wyglądać. Ale jakby na to nie patrzeć, jest ugotowany. Nic nie widzieliście? Teraz ja. Wow! Surowy kurczak? Fuj! I co ja mam z nim zrobić? Zaraz, już wiem. Hej, to dla ciebie! Ten kot to najlepszy szef kuchni. Och, najpierw trzeba pomasować kurczaka. Ja też potrzebuję masażu. I wetrzeć w niego roztopione masło. Trochę przypraw i do piekarnika. Wow! Wygląda wspaniale. Co? Co to jest? Miałeś mi pomóc. Muszę zadzwonić. Mamo, potrzebuję cię. Oby zadziałało. Jestem. Przywiozłam ci pysznego kurczaka. No, daj buziaka. Mamo! To żenujące. O, wezmę to. To lepsze niż spalony makaron. To dla ciebie. Kocham cię. Idealny. I nie trzeba szefów kuchni. Na pewno wygram tę rundę. Cóż, proszę. Ale napięcie. Tak! Nie jestem zaskoczona.
Gotowy na pierwsze zadanie? Czas na pyszny ramen.
O, hej, patrz! Uwielbiam ramen. He? Co ja mam z tym zrobić? Myślałam, że będzie gotowy do zjedzenia. Pomożesz trochę?
Mam wszystko za was robić? No dobra.
Wow, widzisz to? Jak ty to zrobiłeś? To moje, puszczaj! Nie, nigdy! Nie wierzę, że to zrobiłaś. Cóż, byłaś za wolna. Teraz będę gotować mój ramen. Włożę drugą część makaronu do czajnika, a teraz go włączę. To dość alternatywny sposób na gotowanie, ale działa. Już mi ślinka cieknie. Spójrzcie tylko na ten makaron. Gotowe. Bardzo chcę to zjeść, ale muszę jeszcze coś dodać. Oto wesoła paróweczka.
Ha, faktycznie, ale nie wolno bawić się jedzeniem.
Och, daj spokój. Spójrz na to. Aż chcę się zjeść. Muszę coś wymyślić. To się nie uda. Dlaczego to jest takie trudne? Surowy makaron jest niedobry. Nie wiem, co mam zrobić. Teraz jest mi przykro. Może jej pomogę?
Hej, Tina! Psst! Co chcesz? Spójrz na to. Możesz to wykorzystać do makaronu.
Serio?
O, chyba coś znalazłem. Okej, zróbmy to. Położę na wierzch sałatę. To jak robienie burgera. Ha? Zachowam to na później. Hej, czas minął. Uff, w samą porę. Nic specjalnego, ale musi wystarczyć. Coś ty zrobiła? To nie wygląda dobrze.
Dostanę coś za podjęcie próby?
Nie. Spójrz na danie Ewy. Jej makaron jest chociaż ugotowany.
Chyba wygrałam tę rundę. O, lubię rysować. Co ona robi?
Nie widzę.
Aha, Lizzie? Skończyłam. Zróbcie mi burgera.
Dobrze.
Biorę się do pracy. Mam tu wszystkie składniki. Wszystko, co najlepsze dla mojej wnusi. Do dzieła. Zacznę od mięska. Teraz pomidor, ser i szynka. Znowu mięsko. Zbuduję wieżę.
Wow, wygląda pysznie.
Jeszcze nie skończyłam. I na koniec więcej sera. Tyle wystarczy.
Au! Na szczęście nie muszę unikać laktozy.
I jeszcze bułka. Ostrożnie. To arcydzieło. Moje najlepsze danie.
Chyba się zakochałem. Jak mogę z nią konkurować? Zaraz.
O, zostawię to na później.
Hej, Lizzie, podasz mi to?
He? To? Czemu nie?
Auć. Dzięki. Mówiłem o tamtym.
O, popit! Łap!
Dzięki. Idealnie. Mam popit i miskę żelków. Rozpuszczę żelki i wleję je do bułki w popit. Teraz pozostałe części. Niech stężeją. Chyba gotowe. Ostrożnie wyjmę wszystko z popit. Super! To nie będzie mi już potrzebne. Przejdźmy do frytek. Nie chcę ich połamać. Wygląda dobrze. Włożę je do kartonika. Gotowe! Dobrze to wygląda.
I co powiesz, skarbeńku? Obyś była głodna. To słodycze? Ciężki wybór. Remis! Brawo!
Tak będzie fair.
Jedzmy!